Jestem Eli i tu zaczyna się moja historia. Dorastałam w małym miasteczku, przenosiłam się z jednej rodziny zastępczej do drugiej, aż wylądowałam u Thompsonów. Dali mi coś bezcennego, stabilność, coś, czego pragnęłam przez całe moje młode życie. Życie było proste, aż do college'u. Jako pierwszy z rodziny zastępczej wyjechałem na studia do dużego miasta, studiowałem języki, a dokładniej japoński. Ciężko pracowałem i dostałem pracę tłumacza w międzynarodowej firmie handlowej. To była wielka sprawa dla dziewczyny z małego miasteczka, takiej jak ja. Pewnego zwykłego wtorku weszłam do przytulnej kawiarni niedaleko pracy, zamówiłam moją zwykłą czarną kawę, a tam był Jack. Wysoki, z uśmiechem, który zwalał z nóg. Rozmawiał przez telefon, wyglądając na biznesowo zrelaksowanego. Wpadłam mu w oko i to było to. Hej, nigdy wcześniej cię tu nie widziałam. Powiedziałam, starając się brzmieć swobodnie, gdy usiadłam z kawą. Spojrzał w górę, jego uśmiech się poszerzył. Próbuję uciec od biurowego chaosu. Jestem Jack, odpowiedział, wyciągając rękę. Uścisnęłam ją, czując iskrę. Jestem Eli. Więc co sprowadza pana, który uciekł z biura do mojego ulubionego miejsca? Wygląda na to, że dobra kawa i lepsze towarzystwo. Zażartował. Od tego momentu zaczęliśmy się dogadywać. Dni zamieniły się w tygodnie, tygodnie w miesiące i zanim się obejrzeliśmy, minął rok. A my rozmawialiśmy nie tylko o kawie. Jack pochodził z miasta, znał się na rzeczy i miał urok, któremu trudno było się oprzeć. Ale życie nie płynie gładko, prawda? Zdecydowaliśmy się związać węzłem małżeńskim po roku randkowania. Byłam przeszczęśliwa, ale chciałam, żeby poznał ludzi, którzy sprawili, że jestem tym, kim jestem, czyli Thompsonów. Moi przybrani rodzice, pan i pani Thompson, byli solą ziemi. Po prostu ciężko pracowali. Remontowali swój dom, więc wynajęli malutkie mieszkanko, do którego nie było po co wracać. Ale było ciepłe, wypełnione miłością. Pamiętam, jak powiedziałem Jackowi, że to niewiele, ale jest wypełnione dobrymi wspomnieniami. Przytaknął, ale widziałam to spojrzenie w jego oczach, gdy skanował ciasną przestrzeń. Próbował to ukryć, ale czuł się nieswojo. Spędziliśmy tam weekend. Moi rodzice byli zachwyceni, traktowali go jak członka rodziny królewskiej, ale Jack był nieobecny, zawsze sprawdzał zegarek, nie mogąc się doczekać powrotu. Kiedy w niedzielę wieczorem wracaliśmy do miasta, w samochodzie panowała ciężka cisza. Musiałem coś powiedzieć.
Jack, byłeś cicho. Co się stało? Westchnął. Słuchaj, Eli, twoi rodzice są mili i w ogóle, ale pochodzimy z różnych światów, wiesz. Jego słowa zabolały, ale zachowałam zimną krew. I co to miało znaczyć? Spojrzałam przez okno, przygryzając wargę, myśląc o wszystkich różnicach między moim światem a jego. Jack, nie potrzebuję fanaberii. Ale mamy szacunek tam, skąd oboje pochodzimy, prawda? Przytaknął. Oczywiście, że tak. Kocham cię, Eli. To się liczy. Jego słowa miały mnie pocieszyć, ale część mnie zastanawiała się, czy naprawdę się rozumiemy. Tej nocy nie spałam, myśląc o prostym życiu, które ceniłam i skomplikowanym świecie, w który wkroczyłam. Zaledwie kilka dni po naszej niekomfortowej wizycie w domu, przyszła kolej na spotkanie z drugą stroną, mamą Jacka, Vivian. Jej mieszkanie znajdowało się w wieżowcu w centrum miasta i było udekorowane wszelkiego rodzaju wymyślnymi rzeczami, które krzyczały pieniędzmi. Kiedy dotarliśmy na miejsce, przywitała nas w drzwiach, ubrana od stóp do głów w designerskie ciuchy. To było jak wejście do magazynu. Eli, prawda? Czym się zajmujesz? Zapytała Vivian, oceniając mnie, jakbym była przedmiotem, którego zakup rozważa. Jestem tłumaczką. Pracuję z japońskimi klientami w firmie handlowej. Odpowiedziałem, starając się brzmieć pewnie. Imponujące. Uśmiechnęła się półgębkiem, ale jej oczy przeczesywały mnie jeszcze raz, jakby szukała we mnie czegoś dziwnego. Wtedy wymsknęło jej się. Skąd pochodzę i o moich przybranych rodzicach. Jej twarz wykrzywiła się lekko. Z prowincji i przybrani, mówisz. To chyba nie pasuje do mojego Jacka. Jack podskoczył szybko. Mamo, proszę. Eli jest cudowna i kocham ją. Pobieramy się. To wznieciło kolejną wrzawę. Ślub. A kiedy to będzie? Jak to planujecie? Ton Vivian zmienił się na nieco zbyt ciekawski. Myślimy o czymś małym, intymnym. Właściwie tylko my i Hawaje. Powiedziałem, mając nadzieję, że zrozumie romantyczność tego wszystkiego. Vivian prawie wytrzeszczyła oczy. Hawaje? Tylko wy dwoje. Nie, to się nie uda. Co pomyślą moi przyjaciele, jeśli nie mogę nawet wyprawić mojemu jedynemu synowi porządnego wesela? Starałam się zachować zimną krew. To nasz dzień, Vivian. Chcemy po prostu czegoś prawdziwego, bez tego całego zamieszania. To wystarczyło. Wzdrygnęła się. Ta dyskusja dobiegła końca. I wyszła z pokoju.
Jack spojrzał na mnie przepraszająco i szepnął, pozwól mi z nią porozmawiać. Załatwimy to. 4 miesiące minęły błyskawicznie i pomimo burzliwego początku, byliśmy na Hawajach. Miał być tylko Jack i ja, ale Vivian pojawiła się z aparatem w ręku, gotowa udokumentować każdą sekundę. Każda chwila sprawiała wrażenie, jakby tam była, czaiła się, upewniając się, że ma coś do opublikowania w internecie. Jack wydawał się nieświadomy, chłonąc słońce i ceremonię. Starałam się uśmiechać, szepcząc do niego, gdy staliśmy na plaży. Myślałam, że będziemy tylko my. Ścisnął moją dłoń. Wiem, przepraszam. Chyba jest po prostu podekscytowana. Spróbujmy cieszyć się tym dniem. Vivian krzątała się wokół nas, jej telefon zawsze był włączony. Uśmiechnij się. Och, to będzie wyglądać bajecznie na moim kanale. Czułam się jak rekwizyt w jej mediach społecznościowych, a nie jak panna młoda w dniu ślubu. To był nasz wyjątkowy dzień, ale w jakiś sposób zamienił się w kolejną ekstrawagancję Vivian. Powrót do domu jako nowożeńcy powinien być o tych przytulnych, przesiąkniętych miłością dniach, wiesz, śniadanie i łóżko. Powolne tańce w salonie, tego rodzaju rzeczy. I tak było, przynajmniej na początku. Jack wsunął mi na palec ten oszałamiający pierścionek w dniu, w którym wróciliśmy, taki, który łapie światło i po prostu nie przestaje błyszczeć. Jest w mojej rodzinie od pokoleń, powiedział mi, a jego oczy rozbłysły czymś w rodzaju dumy. Uważaj na ten pierścionek, Eli. Jest nie tylko drogi, to pamiątka. Vivian wtrąciła się, unosząc się nad nami jak jakaś ciemna chmura w słoneczny dzień. Jej przypomnienie wydawało się bardziej ostrzeżeniem, przez co moje serce nieco się zatoczyło. Przez pierwsze kilka tygodni Jack i ja byliśmy w naszej małej bańce, kradnąc pocałunki, robiąc razem obiady, całe 9 yardów. Ale potem Vivian zaczęła wpadać, niezapowiedziana, cały czas. Zaczęło się pewnego popołudnia, kiedy składałem pranie i zadzwonił dzwonek do drzwi. Była tam Vivian z takim wyrazem twarzy, jakby miała przeprowadzić inspekcję bazy wojskowej. Sprawdzam tylko, co u moich ulubionych nowożeńców, powiedziała, ale jej oczy błądziły dookoła, jakby szukała czegoś złego. Starałam się być uprzejma, nawiązać pogawędkę, nawet gdy weszła do kuchni, przesuwając palcami po każdej powierzchni. Eli, kochanie, czy ty kiedykolwiek sprzątasz? I gdzie są świeże warzywa? Człowiek potrzebuje zieleniny. Jej ton był pełen dezaprobaty.
Jack tylko wzruszył ramionami, kiedy powiedziałam mu o tym później. Ona chce dobrze, kochanie. Spróbuj się z tym pogodzić. Pogodzić się z tym. Powtórzyłam, czując narastającą frustrację. Jack, ona traktuje mnie, jakbym miała proces we własnym domu. Pocałował mnie w czoło, jakby to miało wszystko naprawić. Jest samotna, Eli. Dajmy jej trochę luzu. Dobrze, luz przerodził się w jeszcze większy luz. Aż pewnego dnia wróciłam późno z pracy. Właśnie podpisaliśmy ogromny kontrakt z nowym klientem z Japonii i byłem podekscytowany tym wszystkim, dopóki nie znalazłem Vivian w moim salonie, gdzie rozpętała się nieproszona burza. Słyszałam, że spędzasz dużo czasu w biurze. Późne noce, CEO. Uniosła brew, a w jej głosie zabrzmiała podejrzliwość. Tak, to duży projekt. Wiele nowych możliwości. Próbowałem wyjaśnić, ale miała inne zdanie. 2 dni później Vivian osobiście przyszła do mojego biura i zaczęła głośno wyliczać pracujących ze mną mężczyzn, głośno sugerując, że mogę mieć romans z jednym z nich. Następnie, bez zaproszenia, wtargnęła do biura mojego szefa. Widząc, że jest już w podeszłym wieku, głośno ogłosiła, że na pewno nie będzie zadzierać ze starszym mężczyzną. Byłem upokorzony, moja twarz była czerwona jak burak. Zażądałem, aby wyszła, przepraszając obficie mojego szefa i kolegów za zakłócenie porządku. Na szczęście mój szef, pan Jackson, miał poczucie humoru i po prostu to wyśmiał, ale szkody zostały wyrządzone. Tej nocy miałam już dość. Dopadłam Jacka w naszej sypialni, a mój głos był niski i stanowczy. Twoja mama przekroczyła dziś granicę, Jack. Oskarża mnie o zdradę. To musi się skończyć. Westchnął, długo i ciężko. Po prostu próbowałam się dogadać. Proszę, dla mnie. Ale dogadywanie się coraz bardziej przypominało znoszenie nonsensów. Sprawy między mną a Jackiem zaczęły się psuć, a to dlatego, że Vivian ciągle szeptała mu do ucha. Ostatnimi czasy Jack analizował wszystko na mój temat, począwszy od tego, jak się ubierałam, a skończywszy na godzinach pracy. Nigdy wcześniej mu to nie przeszkadzało, ale nagle wszystko stało się problemem. Eli, dlaczego musisz się tak ubierać do pracy? Jack zmarszczył brwi pewnego ranka, gdy się szykowałam. To była tylko bluzka i spódnica, nic wyszukanego. To profesjonalne, Jack. Co w tym złego? Odpowiedziałam, poprawiając spódnicę. To za dużo. Pracując z tymi wszystkimi facetami, tylko zapraszasz do komentarzy. Jego ton był ostry i wiedziałam, że tak naprawdę nie chodzi o moje ubrania. To stawało się teraz regularną rzeczą. Pogorszyło się w moje urodziny. Mój szef dał mi mały prezent, książkę z notatką, która brzmiała: Dla mojej praktycznie córki. To był niewinny, miły gest, ale Jack wyolbrzymił go. Widzisz? Dokładnie o tym mówię. Dlaczego daję ci prezenty? To nie w porządku, Eli. Jack był wściekły, kiedy zobaczył książkę. Jack, to tylko książka. Jest dla mnie jak ojciec. Próbowałam wyjaśnić, ale oczy Jacka były podejrzliwe. Wszystko dzięki ciągłemu wtrącaniu się Vivian. Całe to napięcie ulżyło mi, gdy wybrałem się w podróż służbową do sąsiedniego miasta. Nasza firma otwierała nową fabrykę, a ja nie mogłem się doczekać odpoczynku od dramatów w domu. Podróż przebiegła pomyślnie i kończyłem ją kolacją z naszymi japońskimi partnerami, kiedy zauważyłem cienie czające się w pobliżu restauracji. Moje serce przyspieszyło. Ulica była słabo oświetlona, ale gdy szedłem w kierunku hotelu, cienie zbliżyły się. Spanikowany poprosiłem dwóch kolegów, by mnie odprowadzili. Gdy zbliżyliśmy się do wejścia do hotelu, światło latarni ujawniło, kto mnie śledził, Jack i Vivian. Co do cholery, Jack? Co ty tu robisz? Wymamrotałam, nie mogąc ukryć szoku. Vivian wystąpiła naprzód, jej twarz wykrzywiła złość. Upewniamy się, że nic nie kombinujesz. Nie możemy ci ufać przy tych wszystkich mężczyznach, prawda? Moje koleżanki się gapiły, a ja czułam, jak moja twarz płonie z zażenowania. Próbując uspokoić sytuację, powiedziałam, że to niedorzeczne. Oboje zachowujecie się, jakbym była jakimś przestępcą. Ale Vivian nie chciała tego słuchać. Powiem o tym twoim rodzicom. Powinni wiedzieć, jaką kobietą się okazałaś. Nie mogłam powstrzymać gorzkiego śmiechu. Śmiało, powiedz imienia, wyśmieją cię z miasta. Droga powrotna upłynęła w ciszy. Jack i jego matka siedzieli z przodu, a ja byłam sama na tylnym siedzeniu, wpatrując się w okno. Światła miasta rozmywały się w smugi kolorów, a łzy wypełniały moje oczy. Byłam żoną mężczyzny, którego kochałam, ale czułam się jak uwięziona w złym śnie, z Vivian jako nieustającym koszmarem, który nie chciał się skończyć. Vivian rzeczywiście spełniła swoją groźbę i pojawiła się u moich rodziców. Nie mogłam w to uwierzyć, gdy mama zadzwoniła do mnie, a jej głos drżał, gdy opowiadała, co się właśnie wydarzyło. Ona tu była, Eli, powiedziała mama, jej głos był napięty. Zażądała natychmiastowego spotkania z ojcem, więc podałam jej adres jego warsztatu. Poczułam, jak opada mi żołądek. Tata był w swoim warsztacie, gdzie spędzał większość dnia, tworząc i tworząc w swoim żywiole.
Mama kontynuowała, twoja teściowa poszła tam, zobaczyła twojego ojca w jego roboczym ubraniu, całego popłamionego od szklanych oczu, i tylko szydziła. Ścisnęłam mocniej słuchawkę, usztywniając się. Kiedy ojciec podszedł, by się z nią przywitać, przeprosił, że nie uścisnął jej dłoni, bo jego były całe popłamione od pracy, wiesz? Spojrzała na jego dłonie, Eli zrobiła minę i powiedziała coś okropnego o tym, że przyjechała do tego zaścianka na darmo. Serce mi się krajało, gdy tego słuchałem. Powiedziała, że teraz rozumie, dlaczego stałeś się taki, jaki się stałeś, i wyszła bez słowa. Dzięki, że mi powiedziałaś, mamo. I muszę się zastanowić, co robić. Rozłączyłam się, czując mieszankę gniewu i zranienia. Nie minęło wiele czasu, zanim Vivian wykonała kolejny ruch. Następnego dnia osaczyła mnie w salonie, jej oczy były zimne i osądzające. Eli, teraz widzę, skąd się biorą twoje maniery, a raczej ich brak. Twój ojciec, zwykły robotnik, ma wiecznie brudne ręce. Jakiego wychowania, jakich manier mógłbyś nauczyć swoje dzieci, zadrżałem na samą myśl. Jej słowa były jak sztylety, ale zanim zdążyłam odpowiedzieć, wszedł Jack. Zamiast mnie bronić, poszedł prosto do matki, biorąc ją w ramiona. Mamo, przepraszam za to wszystko. Rodzina Eli jest po prostu inna niż my. To było to. Ostatnia kropla. Nie mogłem uwierzyć w to, co słyszę. Inna. Czy w ten sposób chcesz powiedzieć, że moja rodzina nie jest wystarczająco dobra dla twoich wysokich standardów? Mój głos się załamał. Ból był zbyt głęboki. Jack spojrzał na mnie, jego oczy były puste. Tak po prostu jest, Eli. Pochodzimy z różnych światów. Więc to tak, Ceo. Mój głos wzniósł się, przepełniony emocjami. Jeśli jestem taką hańbą, dlaczego po prostu tego nie zakończymy? Jeśli jestem tak poniżej ciebie, weźmy rozwód. Oczy Vivian rozbłysły, niemal radośnie. Cóż, to brzmi jak świetny pomysł. Jack tylko przytaknął, biernie. Może tak będzie najlepiej. Spędziłam noc w naszym pokoju gościnnym, ze łzami spływającymi mi po twarzy. Każde słowo Vivian powtarzało się w mojej głowie, każde lekceważące spojrzenie Jacka. Mężczyzna, którego myślałam, że znam, życie, które myślałam, że budujemy, to wszystko było kłamstwem. Wczesne poranne światło przefiltrowało przez żaluzję, rzucając delikatną poświatę na pokój, gdy usiadłam na krawędzi łóżka z telefonem w dłoni. Nadszedł czas na wykonanie kilku trudnych, ale koniecznych telefonów. Pierwszy na liście był mój szef, pan Jackson, którego życzliwość zawsze sprawiała, że stres w pracy był znośny. Panie Jackson, tu Eli. Zaczęłam nieco drżącym głosem.
Mam pewne problemy osobiste i muszę wziąć trochę wolnego. W razie potrzeby mogę wziąć bezpłatne. Eli, odpowiedział szybko, a w jego głosie słychać było troskę. Jesteś jednym z najcenniejszych członków naszego zespołu. Weź płatny urlop. Uporządkuj sprawy i wróć, kiedy będziesz gotowa. Poradzimy sobie tutaj. Jego hojność sprawiła, że ścisnęło mnie w gardle. Dziękuję, panie Jackson. Nie potrafię wyrazić, ile to dla mnie znaczy. Następnie zadzwoniłam do mojej matki, która zawsze była moją kotwicą w każdej burzy. Gdy tylko odebrała, wyrzuciłam z siebie wszystko, a słowa wypłynęły w potoku emocji. Mamo, wszystko się rozpada. Nie mogę już tego robić. Jack i jego mama to po prostu za dużo. Jej głos był spokojny, kojący. Eli, byliśmy przygotowani na ten telefon. Twój ojciec i ja jesteśmy w drodze. Spakuj tylko to, czego potrzebujesz. Kiedy zakończyłam rozmowę, rozejrzałam się po pokoju. A mój wzrok padł na kilka osobistych rzeczy, które przywiozłam do tego domu, a z których żadna nie wyglądała, jakby do niego należała. Zaczęłam się pakować, a każdy przedmiot przypominał mi o życiu, które myślałam, że zbuduję z Jackiem. Vivian pojawiła się w drzwiach, jej obecność była jak ciemna chmura. Pamiętaj, Eli, weź tylko to, co kupiłaś za własne pieniądze. Nie myśl o braniu czegokolwiek innego. Powiedziała, jej głos był zimny i oskarżycielski. Nie minęło wiele czasu, gdy usłyszałam chrzest żwiru pod oponami starego pojazdu. Wyjrzałam przez okno i zobaczyłam znajomy, zniszczony pick-up, który należał do moich rodziców. Jack i Vivian wyszli za mną na zewnątrz, a ich miny były mieszanką zadowolenia i ciekawości, gdy ciężarówka moich rodziców podjechała. Jack zadrwił głośno, pewien, że ta stara rzecz w ogóle wróci. Mój ojciec, z którego emanowała cicha siła, wyszedł i bez słowa stanął przed Jackiem. Wręczył papiery rozwodowe, jego oczy były spokojne i niezachwiane. Jack chwycił papiery i podpisał je z uśmiechem, a jego matka zaśmiała się obok niego. Cieszę się, że pozbyłem się tego bałaganu, mruknął. Dotarliśmy do domu moich rodziców, dużego, imponującego budynku, który teraz bardziej przypominał sanktuarium. Spędziłem kilka następnych godzin, rozpakowując się i próbując uspokoić nerwy. Kawałek znajomego otoczenia powoli mnie uspokajał. Tego wieczoru, gdy siedziałem patrząc na ogród, zadzwonił mój telefon. To była Vivian. Eli, musisz zwrócić pierścionek. To pamiątka rodzinna, a nie prezent na pożegnanie.
Odłożyłam telefon na chwilę, biorąc głęboki oddech, zanim odpowiedziałam. Vivian, ten pierścionek dostałam w prezencie ślubnym. Jeśli go chcesz, przyjdź i odbierz go sama. Poranne światło dopiero zaczynało rozlewać się po horyzoncie, gdy zobaczyłam ich z okna na piętrze. Jack i jego matka, Vivian, stali przy bramie, wpatrując się w dom, jakby natknęli się na bajkę. Ich wyraz niedowierzania był niemal komiczny. Obserwowałem ich zza zasłony, uśmiechając się do siebie. Wyglądali tak nie na miejscu na tle dużego, starannie zagospodarowanego podwórka, a ich zmieszanie było namacalne. W końcu odwróciłam się od okna, słysząc odgłosy moich rodziców na dole. Dołączyłam do nich i wymieniłyśmy spojrzenia, zanim wyszłyśmy na zewnątrz. Moi rodzice byli spokojni i opanowani, gdy bez słowa minęli Jacka i Vivian, kierując się prosto do garażu. Udawali, że nie zauważają zdumionych spojrzeń mojego męża i jego matki. Gdy drzwi garażu otworzyły się, ukazując eleganckie linie trzech wysokiej klasy samochodów, usłyszałam ostry wdech Jacka. Mój ojciec wybrał lśniącego czarnego sedana i wszyscy wsiedliśmy do środka. Gdy już mieliśmy wyjechać na podjazd, Jack odnalazł swój głos. Eli, co to wszystko ma znaczyć? Ten dom, te samochody. Wysiadłam z samochodu i podeszłam do nich ze spokojem, którego nie czułam od miesięcy. To mój dom rodzinny, Jack. Mój ojciec jest właścicielem fabryki szkła i kilku nieruchomości komercyjnych. Tutaj dorastałem. Twarz Vivian wykrzywiło zmieszanie i niedowierzanie. Ale twój ojciec miał na sobie ubranie robocze, a jego ręce były brudne. Nie mogłem powstrzymać się od uśmiechu na jej naiwność. Tak, Vivian. Wprowadzał na rynek nową linię produktów. To tradycja w jego firmie, by się angażować. Nie oznacza to, że nie odnosi sukcesów i nie jest bogaty. Stali tam, oszołomieni, nie mogąc pogodzić obrazu ciężko pracującego człowieka, którego widzieli, z otaczającym ich bogactwem. W tym momencie zbliżyła się grupa naszych sąsiadów z uśmiechniętymi twarzami. Dzień dobry, panie Thompson. Słyszeliśmy o pańskiej ostatniej akcji charytatywnej. To wspaniałe, co pan robi. Ma pan nasze poparcie w wyborach na burmistrza. Jeden z nich zawołał wesoło. Moi rodzice skinęli głowami i podziękowali imienia. Twarz Jacka była mieszaniną podziwu i żalu, a jego oczy błądziły między matką a mną. Vivian wyglądała Jakby przełknęła coś gorzkiego. Jej wcześniejsza arogancja została zmyta przez niezaprzeczalną rzeczywistość przed nią. Odwróciłam się z powrotem do samochodu, rzucając ostatnie spojrzenie Jackowi i jego matce. Cóż, wydaje mi się, że teraz widzicie wszystko trochę inaczej, powiedziałam, nie bez złośliwości. Ich miny, będące mieszanką szoku i zrozumienia, były potwierdzeniem tego, że przeszłość ze wszystkimi jej trudnościami i bólem serca jest już za mną. Poranne rewelacje jeszcze się nie uspokoiły, gdy Jack wykonał swój ruch. Odepchnął matkę na bok z taką siłą, że się potknęła. To wszystko twoja wina. Odepchnęła się swoimi bzdurami, krzyknął do niej, a jego słowa były przepełnione goryczą. Potem, odwracając się do mnie, jego zachowanie całkowicie się zmieniło. Podbiegł do mnie, próbując wciągnąć mnie w uścisk, a jego ręce wyciągnęły się, jakby chciał wymazać wszystko jednym dotykiem. Eli, proszę, posłuchaj mnie. Było nam razem dobrze, prawda? Kocham cię, naprawdę. Błagał, jego głos był rozpaczliwym szeptem. Odsunęłam się od jego dotyku, ciepło, które kiedyś dzieliliśmy, dawno zgasło przez jego zdradę. Przestań, Jack, po prostu przestań. Powiedziałam stanowczo, odpychając go z całych sił. Szybko wsiadłam do samochodu, serce mi waliło. Mój ojciec bez słowa nacisnął pilota i drzwi garażu zaczęły się za nami zamykać. Jack i jego matka stali tam, wołając, ich głosy były mieszanką desperacji i niedowierzania. Eli, proszę, wybacz nam. Nie chcieliśmy tego. Jack krzyczał, jego głos łamał się pod wpływem napięcia. Vivian, szamocząc się na ziemi w poszukiwaniu utraconej godności, dołączyła do niego. Eli, moja droga, myliłem się. Proszę. Kiedy odjeżdżaliśmy, ostateczność tej chwili ciążyła na mnie, ale część mnie potrzebowała zamknięcia, definitywnego zakończenia tego rozdziału mojego życia. Gdy dotarliśmy do końca podjazdu, poprosiłam ojca, by zatrzymał samochód. Jack, myśląc, że to jego szansa, podbiegł do samochodu z twarzą rozjaśnioną nadzieją. Jego matka, kilka kroków za nim, próbowała go dogonić, a jej wcześniejszą elegancję zastąpiła desperacja. Bez słowa opuściłam szybę, ściągnęłam obrączkę z palca i przez chwilę trzymałam ją w dłoni. Oczy Jacka rozszerzyły się, gdy zdał sobie sprawę z tego, co miało się wydarzyć. To tutaj się kończy, Jack. Powiedziałam spokojnym głosem. Wyrzuciłam pierścionek przez okno.
Przez chwilę błyszczał w porannym słońcu, zanim wylądował na miękkiej trawie obok drogi. Matka Jacka, zawsze oportunistyczna, rzuciła się do miejsca, gdzie upadł pierścionek, jej ręce szamotały się w trawie. Zamknąłem okno, odrzucając ich błagania i bolesną przeszłość, którą reprezentowali. Chodźmy, tato, powiedziałem cicho. 2 tygodnie później byłam z powrotem w mieście, w nowym mieszkaniu, w którym czułam się bardziej jak w domu niż przez długi czas. Wróciłem do pracy, gdzie pan Jackson powitał mnie z otwartymi ramionami i delikatnym zrozumieniem, które ułatwiło mi powrót do rutyny. Jack podjął kilka prób skontaktowania się ze mną, każda bardziej desperacka niż poprzednia. Twierdził, że zerwał więzi z matką, błagając o kolejną szansę. Ale niektórych rzeczy, raz zerwanych, nie da się naprawić. Tym razem powiedziałam mu, że to koniec na dobre i zablokowałam jego numer. Nie trzeba było więcej słów.